No to dobra, idziemy teraz do hotelu Magica. Chyba teraz nas coś rozłączyło, ale już jesteśmy znowu. No co można powiedzieć o tym hotelu? Hotel jest według mnie świetny, dwugwiazdkowy, że tak powiemy. W każdym pokoju mamy balkon oraz małe wyposażenie, takie jak skrzynia, piecyk, łóżeczko, crafting box. W hotelu jest 12 miejsc. No to co, teraz może Sebastian powie nam coś o Paradisi, bardziej luksusowym hotelu.
Paradisa to najluksusowszy, najlepszy hotel, ale i najdroższy.
Jak dotychczas.
Ale i najdroższy. Jeden pokój kosztuje tam 10 tysięcy. Ale jest to bardzo luksusowy hotel. Chwilę będziemy tam szli, bo jest on kawałek od spawnu, ale tam się dojdziemy.
Drogi na razie jeszcze do niego nie ma, dzisiaj właśnie będzie gotowa już.
Będzie droga, będzie. Odtąd się zaczyna ta droga do niego, jak widać. Odtąd. Jak widać, wygląda dość nieźle. Jak mówiłem, pokój jej kosztuje 10 tysięcy, ale jest on bardzo luksusowy. W pokoje są, jak widać, duże. Są duże książki, skrzynki, jakiś kwiatek, obrazy, łóżka i dużo piecy oraz balkon też z widokiem dość ładny. Tutaj będzie droga zrobiona.
Dużym widokiem.
Dużym, bardzo dużym. Jest to najdroższy, ale najlepszy pokój. Najlepszy hotel w ogóle. Na razie mieszka tu chyba tylko jedna osoba, nasz kamerzysta.
Witam.
Witamy, witamy się. Dobra.
Dobrze, no to teraz tak, może pokażmy, jak wyglądają te ukryte questy, bo możliwe, że kogoś to będzie interesować.
Questy są ukryte, ale jeden pokażemy. Tak.
Mogę pokazać jeden, widzowie będą już wiedzieć, gdzie szukać go.
A to będzie zaraz kasowany.
Nie musimy usuwać tego.
Nie, nie będzie kasowany. Pokażemy jeden taki najbliższy stąd. To jest chyba z tymi takimi sprawami. Gdzie trzeba przynieść, o ile się nie mylę, 20 złotych i metalowych nie.
I złotych, no tak, i żelaznych, i żelaznych.
I żelaznych, i żelaznych. Nie.
No to tak, tutaj idziemy.
To chyba było po drugiej stronie.
Tak, przejdziemy tutaj przez górę. No tutaj, bo nie ma... Zadania są ukryte poza miastem. Wszystkie zadania są w mieście, w jakichś dziurach, pod wodą mogą być także.
W jaskiniach, także tak.
Tak są porozstawiane.
Trzeba szukać, trzeba szukać. I to było to tutaj.
Tutaj.
Bo on ma.
Dobra, tu chłopaki.
Się sam pogubiłem. Tutaj, gdzie to jest?
Dobra, tutaj chodźcie. Tutaj jest takie nietypowe miejsce na pagórku. Tutaj uważajcie.
No tak jest. Trzeba zejść.
Tak, i tak wyglądają właśnie takie ukryte zadania. Są tutaj tabliczki i jest napisane, co trzeba zrobić, jakie jest polecenie, do kogo zanieść.
Tak. Cel jest taki, przynieść 20 zł i 20 żelaznych mieczy. Nagroda to 6 diamentów oraz mieszkanie jednoosobowe. Ja właśnie to mieszkanie dzisiaj zrobiłem. Oczywiście diamenty dostałem.
No, zdobył dzisiaj oczywiście. Tak.
Czekaj, bo powiem w pajęczynie. Dobra.
No to cóż. No to wracamy na spawn chyba. Całe miasto jest ogrodzone glowstone'em, więc widać, gdzie jest teren. Poza miastem jest PvP, więc możemy sobie nawet nabić na kimś levela, tak powiem.
W mieście oczywiście nikt nas nie może bić potworki, nawet jeżeli wybuchną koło nas, na przykład jakiś creeper. On nas nie zabije, nic nam nie zrobi. Także nie musimy się o to martwić. Gracze inni też nam nic nie zrobią w mieście. Oczywiście oprócz areny, gdyż na arenie PvP są włączone i tam trzeba uważać.
Tak. No to co, pożegnamy się. Lol, dodaj jeszcze coś od siebie.
No tak, zapraszam na mój kanał. Kanał będzie w opisie. W opisie też będą do mezz'a kanał. No i do czitera będzie kanał.
Będzie oczywiście też IP serwera.
Tak, wszelkie informacje.
Serdecznie zapraszamy.
Może
Miła.
Wszystkie informacje w opisie.
podamy też Skype'a mezz'a. Może jeszcze nie zastanowimy się. No i zapraszamy na ten serwer. Cześć.
No.
Dziękujemy za obejrzenie.